Cześć, elo i witam was wszystkich. Ja jestem Ryder. Witam was w kolejnym odcinku z Hero Zero. Zagramy sobie dzisiaj po... no, tutaj zrobimy evencik. Zostało mi jeszcze trochę, trochę tego zostało, chwileczkę, ale to wszystko zostało skutkowane banem od, no, od geniuszy oczywiście, no jest geniusz, nie powiem inaczej. E, straciłem tyle czasu na ekspienie przez e, geniuszy z supporta, e, którzy mnie zbanowali. Ogromne dzięki wielkie. <clears throat> Dobra, dobra. E, zabiłem, super, ekstra. Dzięki, na serio, bardzo wielkie dzięki supporciku, bardzo wielkie dzięki. Bardzo mi to, no, bardzo mi tym ułatwiliście życie. No, dzięki, wielkie dzięki, nie ma co. Thanks, wielki. Jest taki denerwujący, uwierzcie. Tyle czasu straciłem i pewnie nawet nie zdążę zrobić tego. No, ja wiem tak. A wypadałoby zrobić w sumie te pięć oponek, czy tam dziesięć tego, tego punktów, no, umiejętności, żeby dodać. Mam osiemset sześćdziesiąt, osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć monecisk. Więc nie jest źle. Tak dzisiaj otwierałem już ofertę, no. To wszystko i nawet nie mam oponek na to, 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 to broń rzucaną, więc to jest na serio nie ten teges. Mm, mm, pozdro sześćset. Nagrywam. Pam, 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 pam. Dobra, mm, lecimy, no zobaczymy, czy nie mam zbytnio tych, tych. E, chodź tu. Panorama. Nie ma zbytnio opon. O, nie ma też, dobrze, nie ma broni rzuconej, okej, mogę wybrać, wygrałem. Pięknie. Jak ktoś nie ma broni rzuconej, to można to szczerze wykorzystać. Zobaczę tego, ten ma broń rzuconą, słaby trochę słodziak, ma broń rzuconą, ten też ma broń rzuconą, zaatakujemy sobie tego. Kurna, no troszeczkę, no brakowało. Serio denerwuję. No z tym to wygram nawet bez broni rzuconej. No, bo to jednak statystyki robią swoje. Mm, tutaj weźmiemy tutaj. <clears throat> Bym wygrał, ale oczywiście. Virtus Pro rządzi. Tak, zgadzam się. Dobra. Mm, tutaj to już wszystko zrobiłem. Uff, um, dobra.
E, to tak, mm, pozdrawiam Kamila, który ma już sto osiemdziesiąty piąty level, nie wiem, jak on to robi, ale pięknie nabija sobie ten levelek szybciutko i w ogóle. E, pozdrawiam Ridera Play Games, naprawdę spoko ziomek. N trzy Kułaza oczywiście pozdrawiam serdecznie. Puki, puki, łuki, puki. Dobra, e, Pitrek. Yo, ziomuś. Yo. Yo. Next. Kapika R. Pozdrawiam cię serdecznie. Eee, tu, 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 tu. mister Trapper. Pozdrawiam cię serdecznie oczywiście. Olejolówka. Szacun i pozdro sześćset leci. Eee, Kubusek osiemdziesiąt osiem. Boże, mi się zawsze podobał twój skin, tak ogólnie. Bardzo fajny, naprawdę. Bardzo fajny, no. sześćset pozdro dla ciebie. Next. Mm. <laughs> zero pięćdziesiąt cztery pozdro. Next. Quebec. Pozdrawiam cię serdecznie. Kamil kropka P L, pozdrawiam cię oczywiście. Mika cztery, pozdro sześćset dla ciebie. D X Z X P L, pozdrawiam cię. Cox kropka P L, pozdrawiam cię oczywiście, serdecznie cię pozdrawiam. Nerwy, pozdrawiam cię oczywiście, że cię pozdrawiam. I Koksik Pro, także cię pozdrawiam. Dobra. No, lecimy tu, tu, tu. <laughs> Pozdrawiam mamę. Dobra. Koksik, staty oceniam to, nałóż ciuchy. Dobra. Chwila. Oceń staty. Olejolówka, także cię pozdrawiam. No, pozdrowiłem już cię. Statystyki, statystyki, sto dwudziesty piąty levelek. Kurde, no. Jak dla mnie to w sumie dobre są staty. No. Nie, w sumie dobre. Good. Good staty. Trochę więcej sobie ten daj, no, inteligencji, ale tak to serio spoko staty są. Nice. Dobra. Mm, tutaj, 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 tutaj. <clears throat> No, to było tyle chyba. Tego, co, z tego co wiem. E, no. Jest okej. Dobra. Mm. Nałożyłeś już te ciuszki?
Koci. No dobra, nałożyłeś ciuszki. Mordo. Mistrzowskie staty. Serio, bardzo dobre. Bardzo dobre staty. Dzisiaj będę zerem, jutro bohaterem. Nikt mi nie zabroni, nikt mnie nie dogoni. O, dobra. No, rymy, chińskie rapy po prostu. Bardzo mi się podoba takie rzeczy. No, jest okej. To wszystko. Dobra. Jest okej. Pozdrowienie ludzicka są. Dobra. Jestem dziewięćset dwudziesty czwarty. To nie jest w sumie źle. Sekta świrów. O, no, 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 no. Dobra, nie oceniam. No i wiecie jak to jest, to, to trochę mi brakuje tego wszystkiego. To jest takie denerwujące, bo zbanowali mnie, nie wiem za co i osiem godzin jeszcze mam, ale co podejrzewam zrobię. No, mam nadzieję, że to zrobię. Jeżeli zrobię to, to pochwalę się oczywiście w następnym odcineczku. No, dawaj, dawaj, minutka siedem. Jeżeli podobają wam się moje staty, możecie śmiało pisać w komentarzach. I oczywiście e, dajcie, nawet jeśli chcecie, żebym w następnym odcineczku ocenił wasze staty, czy nawet pozdrowił, śmiało zapraszam do pisania wszystkiego w komentarzach. Ja jestem codziennie na YouTubie, codziennie wszystko czytam, codziennie myślę, co by było, co by zrobić, żeby było lepiej. Mam czterdzieści dziewięć subskrypcji, naprawdę to jest jak, jak na mnie, tak w sumie zaczynającego i ten w ogóle, no to całkiem w sumie muszę przyznać, że nieźle, nie jest źle, ni nic. Mm, więc jestem bardzo z tego zadowolony, bardzo wam serdecznie dziękuję, ziomeczki, i mam nadzieję, że no, mam nadzieję, że będzie, oby tak dalej, o tak. To w sumie, a no tak właśnie, bo ja tak patrzę, nie? Wyrusz bez towarzysza, no, moje statystyki bez niczego. No. <laughs> Dobra, to wezmę, zobaczymy z tym, jak poleci to wszystkie staty będę miał z tym. Dobra, to założę, to założę i to też założę. Nie, słabsze. No i oczywiście biorę zbieraczka mojego. YouTuber z przypadku. YouTuber z nadzieją, YouTuber z YouTube'a, YouTuber Namaste, YouTuber z karmą dla kotów. Tak, dokładnie. Mamy tu coś, nic nie mamy. Pójdziemy sobie tutaj na sam począteczek. Dalej, dalej. Dobra, tryb specjalny. sto piętnaście. Pum, pięknie. No i pięknie zrobione. E, osiem oponek. Uuu, tego nie zrobiłem. E, <laughs> mogłem już dawno to zrobić. Oczywiście to założę. No. Tak, to założę. To sobie wezmę w ogóle tutaj. Schowam sobie tutaj.
Ty, ja mam tutaj jeszcze itemy. What the fuck. To sobie sprzedam. To sobie sprzedam. Dobra, i to też dam do tego. No. Tak, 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 sądzę, że i to okej. I dobra. Mm. Czyli to zrobione zadanie nadzwyczajne. Mm, tryb specjalny zrobiony. Lecimy tutaj sto dziesiąty level, klepiemy. Pięknie poszedł. sto piętnasty levelek ciśniemy. Pięknie poszedł. Idealnie, no kurde. Perfekto. Dobra, lecimy dalej. sto siedemnasty poszedł. No kurde, no. No i zaraz to zrobię kolejny. sto osiemnasty pięknie. Ósemka, sto dwudziesty leci już. Ledwo co, ale poleciał. Dziewiąty, sto dwudziesty trzeci level poszedł. Pewnie sto dwudziesty piąty będzie. sto trzydziesty. O kurde, tak blisko. Tak blisko. Tak blisko jak ja. Dobra, założymy s-, no, założymy sobie to. Mm. To nawet tego nie będę patrzył. Tego też nie będę patrzył. Zobaczymy to. Zobaczymy to. Nie, to tysiąc tego, to nie. Można się tu bawić teraz. <laughs> Dobra. Mm. Tak, tak, tak. Dobrze? Tak jest, tak było. Dobra, ja się tym pobawię w sumie, to nie jest złe. Pobawię się tym. Tak, pobawię się tym. Dobra, to jest generyczny secik bohaterka, więc wezmę tu. Mm. Ja się tym pobawię, potem podwirowuję, czy co, dodam coś tam o to inne, więc jeżeli o to chodzi, to nie ma żadnego problemu. Nad tym się zastanawiam, wiecie, bo to w sumie to pomyślcie sobie takie pół, to się takie, ale nie, chyba nie. Mm, dobra, next. Skoro to już zrobione, to wszystko zrobione, pięknie, fajnie. Dobra, to na waszych oczach. No, zrobię taki opening. Może sobie broń rzucę na serio, naprawdę. Mm, tu, to kurde, no to zachęca, tak w sumie troszeczkę zachęca. Jakby było te dwa tysiące, to by było ok, dobra. Mm. Nie, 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 ja nie chcę być już. Dobra, zobaczymy tak, w taki sposób. Dobra, to zrobimy sobie w ten sposób, tak. Tak, zgadza się. Dobra, chodź, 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 mój, mój kochany, e, zielony kostium jeża przyjemności.
Mmm, luksus. Dobra. Mm. Plus siedem, to, ale to nie, też nie. Nie. Next. To już ostatnie, co robię, bo nie będę już next. Nie będę już tak robił. Dobra, mm, to nie. To no kurde, no nic ciekawego tak naprawdę. Hmm. Mam dylemat, szczerze. Mi się dwa tysiące mieć. O, to się też przydaje. Nie, dobra. Nie kombinuję. Potem sobie porobię czy coś pomyślę. A jedna jednostka treningowa. Mm, tutaj. Nie no, tak szczerze to w sumie nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra. Mniejsza. Jedną sobie miejsce najkrótszą i to w sumie będę kończył już. Dzięki za oglądanie. Jeżeli odcineczek Ci się spodobał, to śmiało pisz w komentarzu i zapamiętaj, że zostaw łapkę w górę i zostaw suba. No to siemaneczko, trzymajcie się zameczki, do zobaczenia, cześć!
Yeah.